Ej, mogę. Ale tu jak nie mam... Coś jest. Dziwne. Bardzo dziwne. Patrzcie, jeszcze wyżej prowadzi. Gdzie to ja zawędruję? Dziwne. Miałam iść tam, ale wylądowałam tutaj. No to idziemy w takim razie. Very interesting. Mhm. Co my tu mamy? No i Larka, no czy to ty? Patrz. Kroki się zbliżają. Wyjdź mu na przywitanie. O. A Łukasz? Aha, to już ja wiem, gdzie myśmy zawędrowały. W sumie, dobra. Ale skoro mam zieloną kartę, to już nie mam co tam iść. O, proszę, ja to wkładam, już się nie będę tam nic cackać. Klik. No i jest zacnie. Drzwi otwarte. Że gówno mi to dało. Nie. Zaraz. Ja już chyba wiem. Nie. Ja tam chyba się jednak wrócę, mam pewne wątpliwości. No kurna się nie kojarzy faktów. Hop, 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 hop. Tak, się wtedy polazło tam. Zaraz. To dobrze, to tędy. Kawałek do tyłu. Hop. Nurek. Cię zaraz załatwię. Dobra, zdechłeś, ten jeden się tam czai. To dam sobie z nim spokój jak na razie. Kurde, teraz to się pogubiłam, serio. Zapisz. Ło. Gorąco było. O, tam jest drabinka jakaś. Czy ona stąd doskoczy tam? Znaczy... Ja widzę, że jest w ogóle możliwość skoku, więc chyba raczej tak. Ostateczny skok śmierci. Dobra, wczułam się zbytnio. O Jezu, ale się wystraszyłam, znowu mi się tapeta zmieniła. <gasps> U! Chwila.
Już mnie denerwujesz, chłopie. No. Sprawa rozwiązana, widzicie? Larka, ja cię prosiłam nad wodę. Chwila, bo to mi się nie pasi. Ja pamiętam, że tu było, że się idzie i wyskakiwał za muru. Taki gnój jeden. Wyłaź za muru. No, chyba, że to nie tu. Ja nie wiem, albo mi się śniło. Ej, no było coś takiego. Wyłaził taki gnojek za muru. No dobra. Idziemy zatem na górę. <laughs> Aha, to tylko po to. Chwilę, myśmy zapisali przed... A, tutaj. Czyli żeby pamiętać, że tam nie iść, bo ta drabinka jest tylko po to, żeby wrócić na górę, jakby się spadło w dół. To pamiętamy. Warto było sprawdzić. Idziemy dalej. Hop. O Jezu. Znowu na krawędzi, kurna chata. Ale my nie potrzebujemy drabinki, bo mamy save. I w tym momencie zapiszemy. No, Larka trochę się rozklekotałaś, bo kurna chata. Biegasz w tym i we w tym. Dobra. W ogóle była taka konieczność chyba też schodzenia na dół. No dobra, już zejdę ten dół, jak tak bardzo chcesz, Larka. Żeś widzę specjalnie jeszcze przywaliła łbem w ten mur. Wyłaź za muru. Murek? Zdechnij! Dziękuję. Właź za murku. Dobra, nikt nie wyłaz. Nie wylazł. <gasps> Secret! Znaczy secret, nie secret. Miałam powiedzieć po polsku, ale nagle mi wyszło, że po angielsku i wyszło secret. Wyłaź za murku. Mówiłam? To tutaj. Ale się wystraszyłam. Chwila, czy to są już wszystkie sekrety? Uzyki? Niemożliwe! Zdobyliśmy Uzi. Ale będziecie mieć przesrane teraz. Znaczy smok będzie miał, bo ja te Uzi na smoka trzymam. <gasps> No nie, double atak facet z pałą. Historia się powtarza.
Larka, ty mi tu nie umieraj. A teraz zadawać apteczki. O, grazie. <clears throat> Dobra. To zapisik i jump! Larka, nie tnij się. Tu mamy zdechłego nurka. Ogólnie rzecz biorąc, tutaj nic takiego nie ma chyba pod tą wodą. A teren jest dość spory, nie chce mi się go przeszukiwać tak naprawdę. Teraz to by w sumie chyba wypadało już wrócić na powierzchnię, tam na górę. A, tu jest ta drabinka, tak? O. Kurde, co ty robisz? Tam miałaś bliżej. No i hop. Tylko co tak naprawdę mi dawało to, że ja tam przy tym tylko... Sens. A jak mam wpuścić wodę do tego drugiego basenu? Cholera, bo nie pamiętam. Zaraz, zaraz. My tam pójdziemy. Się wrócimy. I zaraz rozwiążemy tą zagadkę. Jak wpuścić wodę do drugiego basenu? Bo będzie mi to świtać po łbie. Zaraz, tu. <gasps> Lara! Nie, tu nie tu. Tu dalej było. Jezu, Lara! Przecież ciebie dostaję normalnie zawału serca. A zaraz, a tam dalej coś jest? Czy tylko to z tym alarmem? Niby coś tam... A nie, to ten, to nie ten. Możemy iść. Ale zapisz, bo spaść nie chcemy. O. Jakoś koślawo skoczyłaś, ale ważne, że skoczyłaś. Dobra, to idziemy. Rozumiem, że po wzięciu tej zielonej karty to by było już wszystko. Hop, hop. A potem sekret to warto było iść. Bo ogółem to już tyle rzeczy żeśmy... Uzis! M16, to nie było MP5, to jest M16. MP5 jest w trójce. Larka, trzymaj się. A to ciekawe, no patrz pan. Będziemy mieć M16, jej! Ach. Tak.
Dobra. Ojej. Cóż. A ja już wiem, jak ja wpuściłam wodę do tego basenu. A to zrobiłam tak. Aha. A Kimczaka nie ma mocnych. Rządzę. W takim razie zapis i jump. Czyli, że mam płynąć tak, tam, tam, tam. Dobra, to wypłyń. Jeszcze jeden zapis. Dla pewności i płyniemy. Słyszę nurka. Albo już mam jakieś przesłyszenia. Albo to Lara tak oddycha. Ludzie. Nie dobijać mnie. Dobra, nurka nie słyszałam. Czyli to tylko moje przesłyszenia. To znaczy tylko jedno, Kimczak głupieje. O, o. <gasps> Continue! Continue! Ui! Tylko nie mówcie, że się będzie długo wczytać. Jak tak, to ja przerywam nagrywanie i zaraz do was wracam, jak się naładuje. No i jest. Zapis. Gdzież to my jesteśmy? <gasps> Już wiem gdzie. Cyk, cyk, cyk. Tak, najpierw sprawdźmy, czy Larka tam doskoczy. Doskoczyła. Bo najpierw chcę zbadać to, co jest tutaj, aniżeli w wodzie, bo ten wiatrak mi się nie podoba, mimo że tam jest wajcha, która pewnie zatrzymuje ten wiatrak. Jeśli ktoś rozumie moje rozumowanie, to gratuluję. No proszę. To jednak nie wajcha. Teraz będzie ładny jump do wody. No proszę. Użyjmy zatem tego. Cóż to tu zrobi? Cóż, nie wiem, co zrobiło. Ale tak, tu wyjść możemy. O, drzwi nam otworzyło. Zobaczmy, co tam jest za tymi drzwiami. Aha. Poznaję to pomieszczenie. Dog niemiecki! Okej. Larka do tyłu. No cholero, ty jedna z tym. M16.
Dziękuję. Tutaj też dziękuję. No nienawidzę tego haka. Dobra, oni tam czekają, mam was w dupie, za przeproszeniem. Apteczkę mi dawać i zapisik. Dobra, co tam jest za tym wiatrakiem? Podejrzewam, że coś ciekawego. Co to? Secret? Nie. O! Jaka długa droga. No proszę. Interesujące, nie powiem. Ale secret jakiś by się przydał. Tam fajnie zdobyłam wszystkie trzy i jaka ja jestem super i w ogóle. Nie, żeby się chwaliła. Może trochę. <laughs> Okej. Zapis. No i idziemy, tylko się nie tnij, proszę ciebie. Idziemy tam, skąd przybył ci te psy i ci panowie. Ojej. To jest jakaś woda. Co my tam mamy? Jak się woda? Aha. A rozumiem, gdyby się wpadło do wody, to można stamtąd wypłynąć w tamtą stronę. A nic tu nie ma, żadnej wajchy, czy może ukrytego sekretu? Znaczy, to wiadomo, że sekret ukryty. Tylko coś ukrytego nie ma. To idziemy. Dobra. Trzeba jakoś wyminąć ten hak. Zapis. O, wyludu. Larka! Ja prosiłam... A nie, ona się będzie musiała złapać w takim razie tego. Już kumam. Nie przechytrzycie mnie.